Zarządzanie dużą siecią handlową wymaga ogromnych umiejętności analizowania i delegowania zadań. Obojętne, czy to sklep odzieżowy, bank czy supermarket. W każdej chwili przez firmowe punkty, systemy i infrastrukturę przewijają się setki, tysiące osób. Obsługa klienta trwa non-stop, bo o jego zadowoleniu decydują nie tylko pracownicy, ale również wykończenie punktu, systemy transakcyjne, właściwa temperatura, a coraz częściej także nowe technologie. W Sescom zajmujemy się obsługą infrastruktury technicznej punktów handlowych dla klienta sieciowego. Sprawiamy, by Twój klient był zadowolony z każdej wizyty w sklepie. Pomagamy wykończyć, wyposażyć i przearanżować przestrzeń w taki sposób, by ułatwiała zakupy i generowała oszczędności dla właściciela. Dbamy o jakość wyposażenia i obsługę techniczną wszystkich sprzętów. Proponujemy innowacyjne rozwiązania magazynowo-inwentaryzacyjne i zbieramy dane, które pomagają analizować punkt, sugerować zmiany i innowacje, które mogą wpłynąć na lepsze efekty, a tym samym redukcję kosztów. W przypadku problemów każdy pracownik może zgłosić awarię w wygodny dla niego sposób. Poprzez aplikację mobilną, platformę online, mailowo lub telefonicznie. Jednym kliknięciem uzyskasz wgląd w każdą naszą interwencję, dzięki czemu wszystko będziesz miał pod kontrolą. Tam, gdzie widzimy okazję do podniesienia rentowności, rekomendujemy inwestycje i wdrożenia nowych technologii. W Sescom kompleksowe zarządzanie uzyskasz zarówno w pojedynczym, flagowym punkcie handlowym, ogólnopolskiej sieci, a także międzynarodowej strukturze. Pracujemy z najbardziej wymagającymi klientami. Mamy na koncie ponad 40 tysięcy obsłużonych placówek w 28 krajach na świecie. Wszystko to, żebyś mógł się skupić na biznesie, zredukować koszty i planować dalszą ekspansję. Zamiast martwić się o drobiazgi, pracownicy punktu będą mogli skoncentrować się na klientach, aby ci za każdym razem byli zadowoleni z odwiedzin. Współpraca z nami gwarantuje Ci zadbane, nowoczesne, sprawnie działające punkty handlowe, lokalnie i globalnie. Skontaktuj się z nami.